Zobaczyliśmy nowego Tigera tysiąc dwieście i choć nowy model startuje z cenami już od siedemdziesięciu siedmiu tysięcy złotych, to za taki egzemplarz jak prezentowany w salonie przyjdzie nam zapłacić niemalże dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Jednak w tej wersji dostajemy już w zasadzie kompletnie wyposażony motocykl. Oznaczenia nowego modelu są analogiczne do tych, które znajdziemy w mniejszym Tigerze dziewięćset. Mamy tutaj bowiem do czynienia z wersjami G T i Rally. Pierwsza dedykowana raczej na asfalt, druga ze szprychowymi kołami, ze zmienionym zawieszeniem i większymi możliwościami terenowymi. Każda z wersji ma także swój bardziej turystyczny odpowiednik, gdzie w standardzie dostaniemy między innymi powiększony zbiornik paliwa. Silnik to typowa dla Triumpha trzycylindrowa rzędówka, tutaj ma pojemność tysiąc sto sześćdziesiąt centymetrów sześciennych, osiąga sto pięćdziesiąt koni i sto trzydzieści niutonometrów. W takiej jak prezentowana dzisiaj wersji Rally przednie koło ma dwadzieścia jeden cali, tył osiemnaście cali, szprychowe koła. W standardzie dostajemy także całkiem agresywną jak na tego typu sprzęt terenową oponę Metzelera. Przód i tył to półaktywne zawieszenie Showa oraz świetne hamulce Brembo Stylema.
Masa motocykla gotowego do jazdy z pełnym tym powiększonym bakiem paliwa to dwieście sześćdziesiąt jeden kilo. Nie jest to mało, lecz i tak nowy model udało się mocno odchudzić w stosunku do poprzednika, bo w zależności od wersji nowy model jest lżejszy nawet o dwadzieścia pięć kilo. Aby przejechać się na nowym Tigerze, przyjdzie nam jeszcze trochę poczekać, więc więcej informacji na temat tego sprzętu, a także wrażenia z jazdy przekażę Wam pewnie dopiero na wiosnę.
Będzie takim miejscem, które tą, tą część Polski zaprosi do siebie i, i, i każdy wyjedzie z zadowolonym nowym właścicielem Triumpha. Także dziękuję też Wam, że przyjechaliście, poświęciliście swój czas. Eee, no i świętujmy dzisiaj to, to, to wydarzenie, że jesteśmy w nowym salonie. Marku, gratuluję i życzę Ci, żebyś do emerytury tutaj. Ja jeszcze poproszę Was o chwilę.